Witajcie w kolejnym odcinku Shopklima On Tour. Kto jeszcze nie wie, o co chodzi, koniecznie zobaczcie poprzednie nasze odcinki na naszej playliście. Dla Was też szybkie wyjaśnienie. Shopklima On Tour jest to seria, w której nasz operator Olek ma możliwość jazdy z ekipą telewizyjną, która dla TVN-u kręci program Bitwa o Gości. W hotelach, które będzie odwiedzał, będzie dla nas także oceniał klimatyzację pod różnymi kryteriami. Zobaczmy, gdzie zawędrowali dzisiaj.
Dzień dobry, witajcie instalatorzy. W kolejnym odcinku Shopklima On Tour. Tym razem jestem w Krakowie. I zrobiłem sobie na przywitanie taki mały spacerek właśnie wzdłuż Wisły. Generalnie jest bardzo fajnie, jest ciepło. W końcu, jak to przystało na maj. Ale nie o wysokich temperaturach będziemy tutaj mówić, tylko właśnie o niskich, bo recenzujemy dla Was kolejną klimatyzację w hotelu, do którego zaraz się udam. Zobaczcie, co tym razem udało mi się znaleźć. No i jestem już w pokoju. Jak pewnie widzicie nade mną, mamy kolejny klimatyzator, prawdopodobnie kanałowy. Można tak stwierdzić po tej zabudowie właśnie przysufitowej. Kilka słów na temat estetyki montażu. No, moim zdaniem jest to całkiem fajnie zainstalowane. Umieszczone jest w takiej zabudowie podsufitowej, pewnie z karton gipsu. Tutaj za mną z tyłu, przy drzwiach, jak widzicie, o tam, jest kratka, która zaciąga powietrze. Nie skupiałbym się bardzo nad tą estetyką, bo po prostu przy klimatyzacji kanałowej, no ona zawsze jest tak montowana i tylko jedyne, co możemy oceniać, to po prostu na zewnątrz, czy mamy jakieś fajne dodatki, jak wygląda krateczka, czy jest estetyczna, czy nie jest estetyczna. Nie widzimy też tu żadnych rurek, bo wszystko jest pochowane, nie ma korytek. Jedyne, co jeszcze bym ewentualnie dodał, no to umiejscowienie tego sterownika naściennego, który jest elegancki, ładny, biały i na szczęście działa. Jak to się okazało w poprzednich sytuacjach, te sterowniki naścienne po prostu nie działały, nie dało się tym sterować. Także zobaczcie zaraz, jak to wygląda i co my tam w ogóle możemy ustawić. I tak prezentuje się wspomniany przeze mnie sterownik naścienny i na szczęście działa. Co my tutaj mamy z funkcji? Jakie mamy tryby? Mamy tryb samego wentylatora, mamy tryb chłodzenia, mamy tryb grzania i mamy prawdopodobnie tryb automatyczny, czyli według ustalonej temperatury klimatyzator będzie dogrzewał lub schładzał pomieszczenie, tak aby zawsze była temperatura taka sama. Dalej, co możemy sobie ustawić, to prędkość wentylatorów od najmniejszej, średnią, wysoką i automatyczną. Oczywiście możemy sobie temperaturkę zwiększać, zmniejszać, także bardzo fajnie.
Póki co można się tu przeklikać. Zobaczymy dalej w testach, jak to będzie działało. W ogóle nie wspomniałem Wam, jaka to jest marka tej klimatyzacji. Dlaczego? Bo po prostu nie wiem. Jak sami widzieliście na sterowniku wewnętrznym, naściennym, nie ma żadnych oznaczeń. Może uda mi się znaleźć jednostkę zewnętrzną, ale to później postaram się jeszcze przejść w koło budynku i może coś wypatrzę. Jeżeli miałbym się skupić na komforcie i jakości powietrza w tym moim pokoju, to nie wiem, czy będę mógł być obiektywny względem tego naszego kryterium, bo nie wiem, czy są jakieś filtry w ogóle w środku, bo nie jestem w stanie tam zaglądnąć. Podejrzewam, że jako każda jednostka wewnętrzna klimatyzacji kanałowej będzie jakiś zapewne filtr mechaniczny. Druga sprawa to, czy nie jest za sucho w powietrzu, kiedy klimatyzator będzie działać. To dopiero będę mógł ocenić jutro po przespanej nocy, bo zauważyłem, że przy kratkach wylotowych z klimatyzacji jest też kratka wylotowa z wentylacji, która cały czas sobie działa. No i nadeszła pora, słuchajcie, na test turbochłodzenia. W pokoju, jak widzicie na termometrze, mam prawie 25 stopni Celsjusza. Klimę ustawię sobie na chłodzeniu, wentylatory na maksa i ustawię sobie 21 stopni, powiedzmy. Tu macie stoper, zaraz odpalę timelapsa i zobaczymy, ile tej kanałówce zajmie osiągnięcie zadanej temperatury. Jak widzieliście na timelapsie, coś tutaj grubo nie gra. Przez prawie 12 minut klimatyzacja nie była w stanie schłodzić mi pokoju do zadanej temperatury 21 stopni. W międzyczasie nawet ją zmniejszyłem do 19. No i nic z tego. Dzień dobry. Takie pytanko mam. Nie wie pani, czy w pokojach działa w ogóle klimatyzacja?
Powinna działać, tam jest taki na ścianie.
Bo tak, bo ustawiłem, troszkę ciepło jest, ustawiłem sobie tam niższą temperaturę i tam są takie karteczki chyba u góry i nic tak średnio działa.
No, no, no.
I tak może pani coś o tym wie?
A nie ma jakiegoś przycisku do włączenia? Bo czasami się da ustawić.
Nie, jakby tam ten sterownik się świeci wszystko, tylko po prostu nie schładza.
Nie, nie wiem. Okej.
Jakby tak puściłem sobie dłuższą chwilę. Może jest wyłączona, no nie wiem, czy pani coś takiego wie, czy nie.
Nie, raczej nie ma żadnego takiego ogólnego wyłącznika, raczej w pokojach się ustawia.
A tak... Aha, okej.
Może pan spróbować ustawić jeszcze niższą temperaturę?
No bo ja tam... Tak 19 stopni sobie dam, a w pokoju jest prawie 25, nie? Bo tam słoneczko przyświeciło to...
To w sumie dużo.
No.
Dobra, to ja może zadzwonię po technika po prostu i podejdzie zobaczyć, co tam się.
Dobra, okej. No to tak przy okazji.
Chyba tak będzie najprościej.
Dobra, to fajnie. Dzięki.
Proszę.
Standardowo poszedłem sobie do recepcji i pani powiedziała, że ona generalnie nic nie wie, ale jest cień szansy, bo wezwała pana technicznego. No i sobie czekam na niego, może on coś tutaj zaradzi, bo no w pokoju tym razem jest 25 stopni prawie i jest mi gorąco, a chciałbym troszeczkę schłodzić to pomieszczenie, bo zaraz się zabieram do pracy, no i będzie mi po prostu komfortowo pracować.
Dzień dobry.
Dzień dobry, pan ma z klimatyzacją problem?
Tak, no coś tutaj chyba no nie działa, bo wie pan co, no ustawiłem sobie co jest, no chłodzenie, nie?
Coś słabo wchodzi, nie? No widzę, 19 stopni.
Jest i dałem 21 najpierw, a później dałem na maksa.
Dobra, zróbmy tak, że niech pan tu zjedzie ile się da. Na maksa. No tak, nic tu nawet nie wiedziałem, czy da.
Oje, to tak dziwnie.
Zobaczymy. Jeżeli to się panu nie schłodzi tak jak trzeba, to jest opcja zmiany pokoju na piętro niżej, gdzie nie jest poddasze i tam pewnie będzie lepiej.
Okej. Bo co to jest? To jest jakaś kanałówka?
Znaczy to jest...
Kojarzy pan co to jest? Czy to jest w ogóle klima, czy to jest jakiś
Nie, to jest klima, ale agregat jest po prostu w garażu podziemnym i on rozprowadza na cały hotel, nie?
A, okej.
Nie, bo tu jest i klimatyzacja, i wentylacja, i to jest...
No tak, no i właśnie no tutaj sobie przykładałem rękę i no tak jakby mieliło tym wentylatorem, nie?
I co, i jakim... No właśnie. O, a teraz coś poczułem chyba, że jakby trochę chłodniejsze zawiało.
Tylko to w porządku. To dziękuję, że pan się pofatygował.
Myślę, że jak przez godzinkę się nie zbije, no powinien, tak.
Bo tu powinno teraz się pokazać, nie? Bo to jest temperatura pokoju.
Dokładnie, więc jak tu nie zejdzie przez godzinę nic, albo pół stopnia i nie będzie schodzić dalej, to niech pan od razu da recepcję i zmiana pokoju.
Dobra.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. No i co? <laughs> Słuchajcie. Tak zrobiłem taką partyzantkę i przyszedł do mnie pan techniczny, jak słyszeliście. No i wszystko słyszeliście, co powiedział. Także no daję szansę jeszcze tej klimie, a jak nie, no to zmieniam pokój. Chociaż nie wiem, czy będzie mi się chciało, bo ja tu po prostu jutro stąd wyjeżdżam. No nic, poczekamy, zobaczymy. No zobaczcie jeszcze, tutaj gościu mi ustawił, ile w ogóle można zjechać. Do 5 stopni można tutaj zjechać. To w ogóle jest jakieś jaja tutaj są. Ale nic z tego, bo kurczę, tam dalej z tych kratek to tak jakbym sobie wentylator puścił. Podejrzewam, że to pomieszczenie w ogóle się nie schłodzi, bo już z tej góry to powinno wiać takim lodem, że szok. A niestety nie wieje. Jestem w stanie stwierdzić, przypuścić może tak, że jest jakaś po prostu nieszczelność. No jak sam pan wspomniał, jest to urządzenie na gwarancji, także niech przyjeżdżają, sprawdzają, a ja jedynie co mogę zrobić, to wieczorem zrobię dla was test głośności. Generalnie dupa blada. Klimatyzator działa sobie przez jakiś już dłuższy czas i w pokoju jest tak samo ciepło, jak było na początku. Czyli jakby mówienie, że niech sobie pochodzi przez godzinę, to może się wychłodzi, to dla mnie nie jest żadne wytłumaczenie, bo już tak de facto po 10 minutach powinienem odczuć znaczącą poprawę jakości cieplnej i komfortu cieplnego w moim pokoju. Także jeszcze może tylko ostatnie jedno zdanie na temat komfortu użytkowania, bo coś tutaj trzeba by powiedzieć dobrego na temat tej klimy. Tam tutaj stoi biurko, tak?
przy którym zaraz będę pracował. I ten klimatyzator, mam nadzieję, nie będzie mi wiał chociaż tymi wentylatorami na głowę, bo te żaluzje, które tam u góry widzicie, tak sobie wysterowałem, no niestety ręcznie, że nie powinno to na mnie wiać. Także tutaj może chociaż jeden wentylator bym przyznał w tej kategorii, ale to w podsumowaniu na końcu materiału. Obiecywałem Wam, że zrobię test hałasu w nocy tej klimatyzacji, ale doszedłem do takiego wniosku, że jednak pominę ten element, ponieważ jeżeli klimatyzacja nie działa, nie chłodzi, to po co w ogóle miałbym to robić? Także przejdę teraz może płynnie do podsumowania i ocen, bo warto tutaj też to wykonać. Punkt pierwszy, skuteczność chłodzenia, czyli jeżeli nie chłodzi, to zero wentylatorów. Poziom hałasu, nie oceniałem tego, również zero wentylatorów. Tutaj przy hałasie jedynie mogę dodać, że jest też wentylacja, która jakoś sobie tam w nocy pracuje i ją słychać. Na takim poziomie, że da się spać, ale jeżeli odpaliłbym klimę i ona by działała, to podejrzewam, że byłoby troszeczkę głośniej, nawet na tych najniższych poziomach wentylatorów. Estetyka i montaż. Tutaj myślę, że jakieś dwa wentylatorki może bym przyznał, może nawet 2,5, ponieważ no ładnie to jest elegancko zainstalowane, nic nie wadzi, nic nie odstaje, sterownik fajnie sobie wisi na ścianie, jest w porządeczku. Sterowanie i dostępność też, no dałbym nawet 3 wentylatory, jako że tych funkcji zbytnio dużo tutaj nie ma, ale można się przeklikać między chłodzeniem, grzaniem, funkcją automatyczną. Możemy sobie ustawić prędkości wentylatora, także te 3 punkty tutaj przyznaję. I ostatni element, jakość powietrza i komfort. I tutaj też za bardzo nie mam jak tego ocenić, ponieważ jeżeli klimatyzacja nie działała, to po prostu nie wiem, jak by mi się przy tym funkcjonowało. Także oceniam to na 0. Ale słuchajcie, stop, bo zapomniałem faktycznie, że ja przyznałem przecież jeden wentylator w jakości powietrza i komforcie. Za to i wyłącznie tylko za to, że nie będzie mi możliwe wiało na biurko. Także tutaj mała gwiazdeczka i będzie za to jeden wentylator. I niestety, słuchajcie, summa summarum, będzie, wydaje mi się, bardzo słabo, jak zobaczycie tabelkę, w której zrobimy podsumowanie. I do tej pory jest to moim zdaniem najgorsza klimatyzacja hotelowa. Zapowiadało się bardzo dobrze, a skończyło się klapą. Jak widzicie, za mną z tyłu już bagaże przygotowane. Ja się zaraz zwijam z tego hotelu i wędruję do kolejnego. Mam nadzieję, że w końcu będę mógł tam pokazać Wam coś naprawdę interesującego. Do zobaczenia.